o subskrypcjach, a także o dzwoneczkach. No i dojeżdżamy powoli na Litwę, e, ojczyznę Adama Mickiewicza, ale po drodze oczywiście minęliśmy piękną Suwalszczyznę, także naprawdę fantastyczne widoki, troszeczkę słońca, troszeczkę deszczu w drodze, ale e, oczywiście też nie ominęła nas piękna tęcza. Warunki drogowe bardzo dobre. Jadę, słuchajcie, już od godziny trzynastej na euro. E, jest teraz już godzina, no, grubo po dziewiętnastej, także sześć godzin w trasie, ale wszystko po to, żeby Wam zrelacjonować to, co będzie w Sankt Petersburgu. Myślę, że nastroje są raczej średnio optymistyczne, raczej chłodne wśród polskich kibiców po tym, co się stało w Islandii, ale to nie znaczy, że polscy kibice nie kochają kadry. Każdy, nie wiem, jego zagranie czy wykopanie piłki w trybuny dla kibiców budziło wielki entuzjazm i to jest fajne, bo przecież o to chodzi w piłce, żebyśmy się z tego wszystkiego e, cieszyli, żeby ona przynosiła radość, bo to jest tak naprawdę najbardziej e, istotne. Oczywiście istotne są też zwycięstwa, ale z drugiej strony przecież też my jedziemy właśnie dla tych barw biało-czerwonych. Trochę mniej istotne są już same wyniki, ale ważna jest ta miłość do reprezentacji futbolu, futbolu, futbolu egalitarnego, futbolu, który jest dyscypliną w teorii przynajmniej dla wszystkich, bo jak wiemy, UEFA dąży do tego, żeby tę piłkę jak najbardziej zamknąć. I to jest niewątpliwie błąd. Mamy jednak dobrą informację dla Was, słuchajcie, bo to jest informacja z ostatniej chwili. Dostałem takiego maila, że kibice hiszpańscy wywalczyli kwestię taką, że kupując bilet na mecz w Sewilli Polaków z Hiszpanami nie trzeba się testować. Widzicie, kibice hiszpańscy potrafili się e, przeciwstawić U E F A, potrafili zrobić protest. No być może jest to jakiś mm, tutaj e, prognostyk dla polskich kibiców. Nie wszystko należy przyjmować tak jak takie baranki, tylko czasem warto się postawić, warto e, postawić na swoim. To bardzo ważna informacja, bo tak naprawdę, jak wiecie, kochani, to za te testy się grubo płaci. Kto się często testuje, to wie, a szczególnie jeżeli się testuje z operatorem, to jest w, w rzędu osiemset złotych nawet. W związku z tym to nie są małe pieniądze, osiemset złotych to jest mniej więcej dwieście euro, więc także w Hiszpanii, w której się tak naprawdę nie przelewa, to jest duży wydatek. A teraz wyobraźcie sobie, że ktoś idzie z dwójką dzieci na taki mecz z Polakami, e, mówię o Hiszpanach, i musi wydać za te testy, jak ja mówię, dwieście euro, no to musi wydać czterysta euro, czyli tysiąc sześćset złotych na testy. To są bardzo duże wydatki, dlatego cieszę się, że Hiszpanie się postawili. Nie mogę się doczekać Sankt Petersburga, naprawdę fantastyczne miasto, jedna z pereł w koronie Federacji Rosyjskiej.
Tak to trzeba nazwać. Fantastyczne miasto z wieloma zabytkami. Pokażemy Wam także historyczne miejsca, jak jezioro Ładoga, jak Ermitaż, jak Pancernik Aurora, wiele, wiele innych ciekawych miejsc. Nie opuścimy żadnego, naprawdę, bo znacie moją miłość do historii. Ależ teraz fantastycznie słoneczko dla Was też wyjrzało. Denis Wam może trochę tego słoneczka pokaże. Właśnie tutaj jadąc samochodem, jadę w towarzystwie moich przyjaciół Grzegorza Wajdy, jednego z najbardziej uznanych polskich fotografów. Przypomnijmy, chłopak był dwa razy na finale Mistrzostw Świata, robił zdjęcia, także niesamowita historia. Teraz możecie ich zobaczyć, machają chyba do widzów kanału Cioną po oczach. Jest z nami Jaromir Kruk, dziennikarz piłki nożnej, korespondent Zacnego Tygodnika, który, przypomnę, nawiązał z nami współpracę, objął naszą wyprawę patronatem. Z Jarkiem będziemy także wszędzie. Jarek będzie pracował także dla kanału Cioną po oczach, będzie nagrywał Mateusza Borka, między innymi w strefie dla mediów i wielu, wielu innych ekspertów będzie łapał dla naszego kanału. My także Jarkowi staramy się pomagać we wszystkim dla Was, dla kibiców. To jest dla nas najbardziej istotne. My serce oddajemy jako dziennikarze dla Was, bo my jesteśmy przekaźnikami. Czasami federacja Federacje poszczególne tego nie rozumieją, nie rozumieją piłkarze. Przemysław Frankowski, mówiąc o przyszłości polskiej kadry, nie tylko na tym turnieju, ale na wiele, wiele miesięcy do przodu. Jeżeli ten turniej w Sousie zostanie okrzyknięty cudotwórcą, będzie miał ogromny kredyt zaufania i my możemy na tym kredycie zaufania, na tej potężnej dawce energii e, zawalczyć Katar. A to oczywiście o Mistrzostwa Świata w Katarze. Jeśli tu nie będzie dobrego wyniku, teraz serdecznie na live'a z Wami i muszę powiedzieć, że wiele ciekawych wniosków. Rzeczywiście polecam też dyskusję Mirka Szymkowiaka, trenera Jacka Zielińskiego i Romka Kołtonia. Fantastyczny odcinek i, i zgadzam się rzeczywiście, że tych eksperymentów u Paulo Sousy jest zdecydowanie za dużo. Nie podoba mi się też to, Mirek Szymkowiak o tym mówił. No i mówił też o jednej ciekawej rzeczy. Warto pytać za Turcją, niektórzy za Włochami. Zobaczymy. Ja uwielbiam niespodzianki, chociaż sądzę, że Włosi to jeden z faworytów do turnieju. To myślę, że cudownie by się stało, gdyby turniej zaczął się od niespodzianki i Turcy urwaliby punkty Włochom. Zostawiam wam te, was teraz z tymi już naprawdę podgrzanymi emocjami tuż przed inauguracją Euro dwa tysiące dwadzieścia. Buziaki, salut i pamiętajcie, włączcie dzwoneczki, subskrybujcie i lajkujcie kanał Cioną po oczach, wbijajcie także na Kielecki Futbol, no i wbijajcie oczywiście na stronę Piłki Nożnej, na konto Twitter.